Cześć, tu Darek Malinowsky z kanału Moje Wojaże po Polsce i nie tylko. Dziś kolejna odsłona mojego vloga Podróże przy kawie. Będzie miała już albo dopiero numerek pięć. Tradycyjnie, jak zawsze, zacznę od czego? Oczywiście zacznę od kawy. Dziś mam kubeczek a, taki ładny brązowy. Zima minęła, zimowy już schowałem. Łyk kawy i zaczynamy. Dobrze. O czym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku? Spisałem sobie wszystko na kartce, ale postaram się mówić z pamięci. Zobaczymy, jak wszystko się potoczy. Dziś zabiorę Was na wycieczkę na Mazury, które są bardzo ciekawym miejscem w Polsce. Mam oczywiście swoje krytyczne zdanie co do samych Mazur, ale może o tym później i zacznijmy od początku. Jeśli można zaczynać od końca. Oczywiście, że zawsze zaczynamy od początku. Głupotki tutaj opowiadam. Ruszyłem na Mazury na weekend majowy. Standardowo w grupie z singlami. Weekend majowy był wtedy. Zapowiadał się oczywiście pięknie. Jadąc na Mazury z Bydgoszczy, urzekło mnie jedno. Po prostu przepiękne pola rzepaku, które dookoła rozsiewały się i wieś w okolicach Mazur, gdzie skończyły się już tak naprawdę jakieś większe miasteczka, pojawiły się wioseczki, przez które się bardzo ładnie przejeżdżało i mijało, a pola pofałdowane i pokryte pięknymi połaciami kwitnącego na żółto rzepaku były po prostu niesamowite. Oczywiście o rzepaku będzie chwila. Nie, nie będę opowiadał o rzepaku, bo nie jestem rolnikiem. Ale Nie mogłem się powstrzymać. Zatrzymałem się gdzieś w szczerym polu, wyciągnąłem drona i polatałem chwilę, żeby uwiecznić te piękne chwile. Tak, żeby uwiecznić te piękne, piękne momenty, e, które były w tamtych okolicznościach. Zapraszam też na filmik, który zamieszczę w opisie. Będzie można sobie zobaczyć, jak moja wyprawa na Mazury przebiegała. A gdy już dojechałem, pogoda była znośna. Nie było aż tak źle, choć było zimno. Co się robi wieczorem na Mazurach w weekend majowy? No oczywiście idzie się na piwo. Na piwo, no gdzie można iść indziej? Albo na coś do zjedzenia. W każdym bądź razie tutaj pojawił się pierwszy element mojego mazurskiego pecha. Poszliśmy grupą na piwo. Knajpa dosyć ciekawa, dużo miejsca i, i w ogóle było fajnie. No zamówiłem jakieś piwko. Wszyscy dookoła pozamawiali. No i oczywiście czekam. Czekam sobie, czekam. Jestem bardzo, bardzo cierpliwy. Czekam więc na to piwo. No czekam, czekam. No doczekać się nie mogę. Wszyscy już swoje napoje, dania dostali, a ja czekam. No i czekam. I czekam. W końcu moja cierpliwość się skończyła. Przebiegający po drodze kelner został brutalnie przeze mnie za- zaczepiony. Przepraszam bardzo, a co z moim piwem? A on na to, a z jakim piwem? No i właśnie tu się ukazał mój mazurski pech. Po prostu kelner jak najzwyklej zapomniał o moim piwie. Po prostu tragedia. No tak, w końcu dostałem, e, dostałem tą, co chciał, bez wychodzenia na dach. I e, spędziliśmy miło czas i wybraliśmy się z powrotem, żeby odpoczywać po trudach podróży. A następnego dnia czekała nas twierdza Boyen i wycieczka po Giżycku z przewodnikiem. Właśnie nie powiedziałem wam po prostu, gdzie na te Mazury pojechałem. Pojechaliśmy, znaczy pojechałem do Giżycka. E, piękna miejscowość turystyczna. Ech. Drugi dzień zaczął się od deszczu. Ale za tym och, za chwilę, bo trzeba przepłukać gardło kawą.
<clears throat> No i już jestem. Deszczyk padał, wycieczka miała być ciekawa i pewnie taka by była. Oczywiście, że była. Ruszaliśmy przez Giżycko do twierdzy Boyen. Nie będę wam dużo opowiadał o samej twierdzy, bo nie za dużo też pamiętam. No jestem już, tak jak już kiedyś wspominałem, stary i schorowany. Żartowałem. E, aczkolwiek ciekawostką jest to, że idąc z miasta do twierdzy, musimy przejść przez most. Most jest jaki? No, jak to bywa, nad rzeką, albo właściwie nad kanałem, więc jest to most zwodzony. Ale żeby było śmieszniej, jest on zwodzony mm, nie do góry, ale w bok. Tak, tak, w bok. Po prostu zamiast podnosić się do góry, tak hop, otwiera się w ten sposób i przepuszcza płynące tym kanałem jachty. O jachtach i płynięciu kanałem będzie za chwilę kilka, ale teraz ciekawostka o moście. Most przez większą część czasu jest otwarty. Tak, i nie można się na drugą stronę przedostać. Trzeba przyjść o odpowiedniej godzinie i wtedy most staje się zaporą dla jednostek pływających, a my możemy przejść na drugą stronę wprost do twierdzy Boyen, która jest kawałeczek dalej. Przy moście znajduje się malowniczy zameczek, odrestaurowany, troszeczkę przerobiony, w którym znajduje się hotel. A nasz pech, no miałem pecha tym razem? Troszkę tak, troszkę nie, gdyż nasz przewodnik wiedział sprytną ciekawostkę, gdyż nieopodal tego mostu zwodzonego znajduje się zwykły, najzwyklejszy most kolejowy, który ma malutką przyklejoną kładeczkę, która umożliwia przejście na drugą stronę kanału. I tym właśnie mostem przy wtórze sygnałów dźwiękowych nadjeżdżającego pociągu przedostaliśmy się na drugą stronę do tajemniczej twierdzy Boyen. Twierdzę, że twierdze są w miarę ciekawe do oglądania. Nie zawsze im się udaje zachwycić. Pochodziliśmy sobie po twierdzy, przewodnik popowiadał nam bardzo ciekawe historie, których oczywiście nie pamiętam.
Co jedną rzecz, którą zapamiętałem, a która tak naprawdę jest przerażająca. Twierdza ta jest po prostu twierdzą, budynkami, obwarowaniami zabytkowymi. Bardzo ciekawy układ ma, warto sobie gdzieś zobaczyć ten układ z góry, bo nie jest to zwykły czworokąt, czworobok czy coś w tym rodzaju, tylko bodajże chyba jest na planie pięciokąta z umocnieniami w rogach. Świetnie to wygląda, przynajmniej z góry. Sama twierdza jest też bardzo ciekawa, choć pokazuje tam podstawowe życie żołnierskie w czasach, gdy była ona obsadzona i spełniała swoją obronną rolę. Ale co najciekawsze, najciekawsze, a być może i najsmutniejsze, w czasach P R L u, czyli po drugiej wojnie światowej, twierdza ta została przerobiona na kurnik. Tak, nie przesłyszeliście się, na kurnik. No, może z tym kurnikiem troszeczkę przesadziłem, ale były tam po prostu zlokalizowane zakłady przetwórstwa drobiu. I o ile same mury i pewne rzeczy w twierdzy zostały zachowane, to jakieś dziwne budynki z poprzyklejanymi jakimiś dziwnymi nadbudowkami z tamtych czasów wyglądają strasznie i okropnie. Jak można z pięknej, e, zabytkowej budowli zrobić kurnik? To tylko możliwe w Polsce, no niestety. <clears throat> Ale tak to już e, czasami bywa, że historie są bardzo, bardzo różne. Co jeszcze ciekawego możemy zobaczyć w Giżycku? Oczywiście oprócz portu, ale o tym za chwilę, gdy przyjdziemy do nocnego życia. W Giżycku znajduje się bardzo ciekawa wieża ciśnień. Możemy nad nią wjechać windą prawie na sam szczyt, a na szczycie znajduje się bardzo klimatyczna kafejka, z której rozpościera się przepiękna panorama na całe Giżycko i na zlokalizowane nieopodal jezioro. Bo wiadomo, na Mazurach mamy dookoła same jeziora. Dobrze. Co jeszcze jest ciekawego w tej wieży ciśnień? To, że oczywiście jak tam weszliśmy, było pochmurnie i deszczowo i widok był pechowy. E, <clears throat> przepraszam. E, no taki sobie.
No tak, po wycieczce zgłodnieliśmy. Trzeba było, by się wybrać, by coś zjeść. No tak. Dałem szansę tej knajpie, w której byliśmy ostatnio na piwie. Niestety, ona tej szansy nie wykorzystała. A ja tylko chciałem zjeść rosół. Ale już zaczynam o moim pechu od początku. Poszliśmy oczywiście do tej knajpy, co wtedy. Była pora obiadowa, więc ludzi było tak dużo, że trudno było znaleźć jakieś miejsce. Ale gdy już nas usadzili, każdy wybrał sobie jakieś tam danie przekąskowe, bo w hotelu czekał nas obiad. Ja wybrałem sobie rosołek. Mówię, o, leciutki rosołek, jak znalazł na zjedzenie. No i co się dzieje? Wszyscy oczywiście swoje jedzonko dostali. A ja czekam. Przychodzi w końcu pani i mówi, rosół nam się skończył. A koleżanka obok już jadła ten rosół. Rosół nam się skończył. Wyobrażacie to sobie, jakiego trzeba mieć pecha, żeby rosół się skończył? Ale ja byłem twardy, nie dałem się, mówię. I mówię, zaczekam. Zaczekam, zaczekam, zaczekam. Po piętnastu minutach w końcu dostałem wymarzony rosół. I co? Jego jakość nie była za dobra. Obsługa w tym, w tej knajpie też nie była za dobra, ale można im to wybaczyć. Początek sezonu, to był weekend majowy, gdzie tak naprawdę Mazury zaczynają odpalać sezon. Taki to był pech. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że wracamy do hotelu na obiad, a tam no główne danie to może nie, ale zupą był oczywiście rosół. I tak to wygląda z moim pechem w Giżycku, ale pech ten chyba powoli się kończył, bo za chwilę opowiem wam o życiu nocnym. A fajne było, ale najpierw kawa. Tak jak już wam mówiłem, pierwszego wieczoru było piwo, a drugiego wieczoru poszliśmy na dyskotekę. No, to jest coś.
Ech, na dyskotekę? Do dyskoteki, właśnie. Co ja tutaj opowiadam za głupoty. Dyskoteka była dosyć młodzieżowa, więc muzyczka sobie grała bardzo różnorodna. E, oczywiście ulubiona muzyczka, przy której bawią się Polacy, czyli disco polo, także było, ale co było najciekawsze? Najciekawsze to były te dwie młode dziewczyny, które półnagie tańczyły na barze. No po prostu ciężko było się skupić i wzrok oderwać. <clears throat> No dobrze, ale nie o tym miała być sprawa. Miała być o rozrywce. Yy, ogólnie fajna zabawa, wszyscy się świetnie bawili, było piwo, no i te dziewczyny. No dobra, dobra, ale to już się nie kontynuujmy te, tema, tematu. E, potem oczywiście wieczorny spacer, pooglądanie jeziora i tak skończył się nasz kolejny dzień na Mazurach. A Mazury to jeziora. A jak jeziora, to co? Trzeba popłynąć po nich statkiem. Na drugi dzień pogoda zrobiła się już zdecydowanie lepsza, aczkolwiek jeszcze było pochmurno, ale przynajmniej nie padało. Ech. Poszliśmy? Gdzie? Na stateczek. No pewnie trzeba się przepłynąć po jeziorach. I tak jak już wam wspominałem w jednym z moich odcinków, ponieważ nie przepadam za stateczkami, znów byłem tak sobie, powiedzmy, nastawiony niezbyt pozytywnie, ale znów byłem miło zaskoczony, bo stateczek płynął przez malownicze jeziora. Płynęliśmy oczywiście tym kanałem, gdzie znajduje się ten wspaniały most zwodzony. Ludzie naczekali na brzegach, żeby przejść, ha, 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 a my środeczkiem płynęliśmy sobie po naszych jeziorkach. Nie pamiętam nazwy, wstyd aż po prostu mówić, że nie pamiętam, ale, ale na pewno gdzieś w moich filmikach. O, tutaj chwila znów na reklamę twórczości, które będzie można znaleźć w opisie. Znajdziesz na pewno napis, o, o, pff, ale w moich filmikach tragedia. Możesz znaleźć, ale w moich filmikach możesz oczywiście znaleźć e, opis miejsc i jezior, jeśli cię te nazwy interesują, przez które płynęliśmy. Pogoda się robiła coraz ładniejsza, były przepiękne chmurki, szaro, ponuro, ale nie padało. I opłynęliśmy sobie ponadgodzinnym rejsem przepiękne mazurskie jeziora. No i teraz ponarzekam.
E, czy Mazury są fajne? Ogólnie rzecz biorąc, jeśli jesteś zapalonym żeglarzem, lubisz popływać, lubisz sobie mm, pooglądać wszystko z jeziora, z jezior, to tak. Ale ogólnie wszędzie dookoła jezior rośnie las. A ja jestem człowiekiem prawie z Borów Tucholskich. Las mam na co dzień, nie jest to dla mnie żadna atrakcja. Ale z drugiej strony nie przesadzajmy, bo jeziora są piękne. Dobra, zajrzę do ściągi. Wiem. No tak, miałem jeszcze o tym opowiedzieć. Dobra, już się poprawiam. Było tutaj płynięcie stateczkiem. A tym razem jeszcze opowiem Wam o kolejnej atrakcji, którą można znaleźć w okolicy. Jeśli się ma oczywiście samochód, można się wybrać do bunkrów Hitlera w Gierłoży. My oczywiście się tam wybraliśmy, bo dlaczego nie? Same bunkry, jak to bunkry, mnóstwo betonu, ale co było najfajniejsze? Przewodnik, pasjonat, e, świetny gościu. Na początku sprawiał wrażenie dla mnie szpanera. Gościu ubrany w wojskowe, tutaj ciuchy z kapelusikiem. E, ale gdy zaczął opowiadać, gdy pokazał z pasją, co się działo w tamtych czasach w tym miejscu, gdzie była kwatera Hitlera, gdzie Hitler przez długi czas wojny decydował o setkach czy nawet tysiącach, a może milionach istnień ludzkich. To było po prostu coś tak ciekawego, że naprawdę warto to zobaczyć. Jedną ciekawostkę, którą zapamiętałem z tej wycieczki, to było, to był moment, gdy ten pan przewodnik opowiadał o tym układzie wszystkich bunkrów i tak dalej. Mówił, że za, że, <clears throat> że za czasów P R L u przewodnicy mieli wyraźnie powiedziane: ten bunkier służy do tego, ten bunkier służył do tego, tu, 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 tu. Ale tak naprawdę nikt dokładnie nie wiedział, który budynek do czego służył. A pewnego razu przewodnik opowiadał, jak oprowadzał wycieczkę z Niemiec.
Oprowadza ją, oprowadza, a jeden starszy pan mówi tak: ale tu to nie były budynki takie, o których mówił nasz przewodnik, ale to, to było co innego. I co się okazało? Ten starszy pan, który był na wycieczce, ten Niemiec, po prostu pracował w kwaterze Hitlera, był radiotelegrafistą i znał ten rozkład. Nasz przewodnik opowiadał, że zabrał go na dobrą kawę, wysłuchał tej opowieści i od tego czasu rozkład budynków został zmodyfikowany. I wiemy od tego czasu, jak było tam naprawdę. Ech, smutne to są historie, gdzie e, tutaj jakieś opowieści z tych czasów wojennych się pojawiają. Bunkry zostały wysadzone, były tak potężne i potrzeba było bardzo, bardzo wiele, wielu, wiele materiałów wybuchowych, żeby to wszystko porozwalać. Część się zachowała, ale przy, w czasie ucieczki Hitlera z tamtych rejonów po prostu większość została zniszczona. Co się jeszcze wydarzyło tego dnia, gdy byliśmy na e, wycieczce w bunkrach Hitlera? Nieopodal jest przepiękna rzeka Krutynia, która słynie ze spływów kajakowych. Nie mieliśmy zbyt dużo czasu, żeby zrobić sobie taki prawdziwy spływ kajakowy Krutynią, ale wynajęliśmy sobie łodzie i tymi łodziami popłynęliśmy sobie w górę, a potem wróciliśmy w dół Krutyni. Krutynia przepiękna rzeka. Dobrze, że tego dnia pogoda też była w miarę szarobura i zbierało się na burzę, bo pewnie byłoby ciężko się przeciskać wśród kajaków, gdyż jest to jeden z najbardziej popularnych na Mazurach szlaków kajakowych. No i co było ciekawego na, na, na Krutyni? Spokój, cisza, śpiew ptaków i widziałem pięknego niebieskiego zimorodka. Niestety z daleka nie udało się go sfilmować. Także po mrocznych tutaj czasach bunkrów odstresowaliśmy się na Krutyni i wróciliśmy do naszego hotelu. Była jeszcze jakaś dyskoteka, jedna, druga, a potem weekend się skończył i czas było wyjeżdżać.
Ach, i tu znowu pech, a może szczęście pojawił się, bo ostatniego dnia oczywiście wyszło przepiękne słońce. Zrobiła się po prostu boska pogoda. Niebo niebieskie, białe obłoczki. No to co? A tutaj trzeba wracać. Ale nie ma tak dobrze. W drodze powrotnej zatrzymałem się przy jednym z jezior. Dron w rękę i w górę. I wtedy, powiem wam szczerze, opadła mi szczęka i długo leżała na ziemi. Bo tak jak już wam mówiłem, Mazury, że są dla żeglarzy, że są dla tych, którzy lubią pływać, to ich piękno dopiero widać z góry. Jeziora, wysepki, wszystko pięknie niebieskie. Dookoła lasy zielone i niebo upstrzone obłokami. Po prostu się zachwyciłem i zakochałem. Ech, nie wszystkim jest to dane widzieć, ale wam tak, bo przecież nakręciłem filmik i zamieszczę go w opisie. Przepiękne rejony. I tak oto skończyła się moja mazurska wyprawa. Wypiję na koniec jeszcze łyk kawy i opowiem podsumowanie. Dlatego też e, polecam Wam Mazury. Wybierzcie się. E, warto zobaczyć na własne oczy to, co mi się nie podoba. Dobrze, żartowałem. E, jeśli spodobał Ci się ten kolejny mój vlogowy e, wpisik, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę, podziel się komentarzem, a będę wiedział, że warto nagrywać kolejne filmy. I do zobaczenia na moim kanale. I nie zapomnij obejrzeć sobie Mazur z lotu ptaka, bo naprawdę warto. No to cześć.